Komentarz zbędny. Ej. Coraz gorzej w tym kraju. I komentarze głupie ciągle. I logowanie się do konta. I fałszywy kont. Lubię moje rolki. Po co robić moje rolki, jeśli nawet nie znam? Mówię, mama 80% do gina, a wy co robicie? Oba. Gówniarstwo jakimś bumka na wypasie. Tutaj amerykański. Ram. I praszka, Grzesiu. Komentator następny. A policja z tym nic nie robi. Mówi, łapią tych, co nie trzeba. Tych, co trzeba, nie łapią. I szykanik. I oczernianie.
Nagrywam to, bo mam tego ochotę. Bo mnie to mierzi. A w poniedziałek normalnie idę do prokuratury i na policji się tam już żerają. Policji niektórzy incognito, bardziej gnito niż inko. I pod dziesiątką. Dzieciak to z tyłu powinien chyba siedzieć, co? Polska pogoń akurat nie mówię tam. Ktoś wyskoczył, lewą flankę oddać Sowietom. Żebyśmy nie odzyskali już nigdy. Trzecia wojna światowa. A niektórzy plują na własny kraj. Kto mądry, to wie. Jak to głupi, to łopatą mu do bani. Zielony skarb. Gówniarz dał plotki jakieś, że umie dziewczynki, że umie Ukrainki jakieś, że już umie dziewczynki jakieś pisał. Pieprzenie Chopinie. Żadnej dziewczyny nie było, nie będzie. I Ukrainek nie było i nie będzie. Mogę wierzyć, że was karma dopadnie, prędzej czy później. Wyszło się zrobić takim punktem przerzutowym. Pozdrawiam tych, co lubię, tych, co nie lubię, pozdrawiam.